No, witam serdecznie w kolejnym odcinku Łódzkiego Podcastu Biegowego. Dzisiejszym gościem jest dr Piotr Kędzia, olimpijczyk z Aten i z Pekinu.
Bardzo mi miło, witajcie.
Piotrek, jesteś już emerytowanym, jakkolwiek to brzmi, sportowcem, ale zanim przejdziemy do tego życia po tej karierze sportowej, trochę jakby wrócimy do tego, jak w ogóle się zaczęła ta twoja przygoda, skąd znalazłeś się w lekkiej atletyce?
Oj, to jest dobre pytanie, to tak naprawdę musiałbym sięgnąć czasów swojej szkoły podstawowej. Leźnica Wielka, taka jest tam jednostka wojskowa niedaleko Łęczycy. I chodząc do szkoły podstawowej, no wtedy taka wielka pasja do biegów przełajowych. Tak naprawdę moja przygoda z bieganiem zaczęła się właśnie od biegów przełajowych na WF-ie, a później już takie starty w zawodach szkolnych. To są moje piękne wspomnienia, bardzo osobiste. Te sztafety 10 razy 1000 metrów, właściwie <laughs> czasami wspomnieniami rozgrywam je do dziś. Mieliśmy taką fajną paczkę chłopaków, jak jeździliśmy tam na te lokalne zawody, to udało nam się tam kilka razy odnieść wiele sukcesów. Także to jest szkoła podstawowa. Później troszeczkę jakiś krótki epizod związany z piłką nożną, przeprowadzka do Łodzi, stałem się łodziakiem. I tutaj dzięki nauczycielowi wychowania fizycznego Michałowi Andrzejczakowi znalazłem się na AZS-ie. Zawiózł mnie na takie zawody kontrolne, bo była to taka ciekawa historia, że nie mogłem wystartować w zawodach przełajowych, w takich zawodach dzielnicowych z różnych tam względów, ale on powiedział: Piotrek, zawiozę cię na Mistrzostwa Łodzi, wystartujesz poza konkurencją, bo ja jestem bardzo ciekaw, jak tobie pójdzie. No i tak się stało, że ja wygrałem te zawody. No i to go sprowokowało do tego, żeby właśnie pojechać na te zawody na AZS. On przeglądał prasę łódzką, tak? Także tutaj jego zasługa jest bardzo duża, ale jeszcze chciałbym oddać hołd, wrócić do tej szkoły podstawowej. To była szkoła podstawowa w Parądzicach, niesamowita szkoła. I tam pierwszy mój nauczyciel wychowania fizycznego Jarosław Cieślak, świetny brydżysta, historyk. I on we mnie tutaj jakby zaszczepił taką pasję do sportu. Świetnie prowadził te lekcje, mimo że te warunki były no wtedy no dużo uboższe tam, bo to była zwykła szkoła na wsi. Także no, przyjechałem tutaj do Łodzi pod koniec lat 90. jako taki no, młody człowiek z jakimiś marzeniami sportowymi.
Okej, no tutaj jakby trochę pół żartem, pół serio, mogę powiedzieć, że też mam bardzo fajne wspomnienia z Leśnicy Wielkiej. Kiedyś tam się odbywał półmaraton Puchatka, do dziś mam stamtąd rekord życiowy, ale to była moja przygoda i zabawa, a ciebie ta droga sportowa z małej jakby miejscowości, z tych zawodów szkolnych doprowadziła na Igrzyska Olimpijskie, więc cały czas byłeś już po przeprowadzce do Łodzi związany z AZS Łódź i Jak to się zaczęło? Jakby, bo były te zawody, wygrałeś i później od razu gdzieś łowcy talentów cię wyhaczyli i zaprosili do KZS-u, czy to jeszcze jakby była taka droga gdzieś ćwiczenia w szkole i te zawody szkolne?
Znaczy te zawody polegały na tym, że to był bieg na 60 metrów, skok w dal i bieg na 300 metrów. Tam z zawracaniem na tej prostej 100-metrowej.
Okej.
I pamiętam, że miałem taki mały ból głowy, ponieważ stanęło naprzeciwko mnie dwóch trenerów. Jeden trener chciał mnie do sekcji biegów długich, a drugi trener do przedłużonego sprintu. Ja nie wiedziałem wtedy, jaką decyzję podjąć, no bo bardziej się znałem na tych biegach długich, przełajach, ale pamiętam, podszedł taki człowiek, pan Muzolf, i powiedział: Piotrek, idź sobie na te przedłużone sprinty, bo wydłużyć się zawsze możesz. I to jakby mi rozstrzygnęło ten dylemat. I przez 12 lat trenowałem pod okiem bardzo dobrego trenera Krzysztofa Węglarskiego, który przecież też już i wychował złotego medalistę olimpijskiego Kajetana Duszyńskiego w tej sztafecie mix 4x400 metrów z Tokio. Także 12 lat tutaj już później pod okiem trenera Węglarskiego trenowałem na AZS-ie.
I trzeba też powiedzieć, że z dużymi sukcesami, bo od juniora sukcesy na imprezach międzynarodowych, więc szybko ten przeskok, jeszcze raz wrócimy, z tej małej szkoły, z tych zawodów szkolnych, poprzez udane zawody i pokazanie swoich możliwości, trenerzy cię wyłapali i no, bardzo szybko, bo już w wieku juniora przyszły sukcesy międzynarodowe.
Tak, to prawda, chociaż <laughs> ja pamiętam, że się w ogóle cieszyłem z jakichś takich pierwszych zwykłych sukcesów na poziomie wojewódzkim, tak? To nie było od razu tak, że ja tam, mnie się nawet nie śniło, że ja tam gdzieś zdobędę jakiś medal na imprezie międzynarodowej. Ja się cieszyłem, jak tam coś w Łodzi mi się udało wygrać i gdzieś tam odnotowali mnie tam w jakiejś łódzkiej gazecie. Później to jakby to troszeczkę przyspieszyło, no i faktycznie tam był ten taki sukces, to było wicemistrzostwo i mistrzostwo świata w kategorii juniorów młodszych w Debreczynie, ale dzisiaj to ten sukces też rozpatruję pod tym kątem, że ja zupełnie nieświadomie, biegnąc na trzeciej zmianie w tej sztafecie szwedzkiej na 300 metrów, biegłem równocześnie na zmianie z Usainem Boltem i jeszcze mi się udało na ostatniej prostej tam <laughs> jakiś tam 1 metr 2 dołożyć. I to mi wyciągnął kolega Damian Bombol, nasz tutaj też łodziak, łodzianin. <laughs> No i co? No i takie miłe zaskoczenie, tak?
Czyli teraz podsumowując ten etap historii, Piotr Kędzia, jedyny biały, który wygrał z Usainem Boltem.
I chyba nie tylko ja, jedyny biały, to tam jeszcze byli może z Łodzi, tak.
A jedyny z Łodzi.
I pamiętam, jak pojechaliśmy za rok na Mistrzostwa Świata Juniorów do Kingston na Jamajkę, no to Bolt już był innym człowiekiem, to już był inny poziom. On wtedy już na 200 metrów bił rekordy świata, to już właściwie on miał już takie wyniki, że on już był na poziomie, powiedzmy, finału olimpijskiego, tak. A my byliśmy po prostu na bardzo dobrym poziomie juniorskim i nasz występ sztafetowy Zakończył się na czwartym miejscu, liczyliśmy tam na medal. Wiedzieliśmy, że Amerykanie, Jamajczycy u siebie, ale mieliśmy kontuzję niestety. I tutaj człowiek, który wszedł rezerwowo, on pobiegł naprawdę swoje, nikt nie miał do niego pretensji, no ale to tą sekundę, dwie nam tutaj po prostu zabrakło do medalu.
Teraz też jakby, nie wiem, czy się ze mną zgodzić, nie zawsze jest to jednoznaczne, że sukcesy wieku juniorskiego przekładają się na młodzieżowca, tym bardziej na seniora, a u Ciebie ta dobra passa, będę cały czas się trzymał tych pierwszych zawodów na ZS-ie, trwała, bo po wieku juniora w młodzieżowcach również sukcesy w sztafetach i w seniorach również.
Tak, Bartek, tylko ja bym nawet dzisiaj, jakbym miał coś poprawiać w swojej jakiejś historii, to nawet bym powiedział, że jeszcze trochę za szybko, tak? Tutaj zacząłem się gdzieś tam, powiedzmy, wybijać, tak to nazwijmy, bo już od młodzika coś tam się udawało fajnie pobiegać. Moi koledzy to kiedyś użyli takiego stwierdzenia, że te wczesne wyniki w sporcie to są często przekleństwem tych młodych sportowców, tak? No bo później jakby no nie ma z czego. Ja jednak tutaj, no mając jakieś geny, tak, no mając jakąś tutaj no, chęć do pracy, ale byłem jednak tym typem, który gdzieś chyba wyczerpywał tą definicję takiego trochę talentu sportowego, że talent sportowy to jest zawsze ktoś, kto ma wysokie parametry motoryczne, ale jednak trochę opóźniony rozwój biologiczny. Tak, że u mnie jednak później ta natura jeszcze miała z czego dokładać, bo jak ja się spotkałem ze swoimi rywalami na zawodach młodzikowskich, no to oni już się golili, oni już tacy byli rozwinięci, a ja tam gdzieś taki mały szczurek, który tam zdenerwował się i coś tam im namieszał troszeczkę na ostatniej prostej. I tutaj myślę, że no, tak to się po prostu rozłożyło. Ja skończyłem dosyć wcześnie tutaj, można powiedzieć, tą swoją przygodę ze sportem wyczynowym. Zawsze mówię wyczynowym, nie zawodowym, bo wiemy, zawodowi to są piłkarze nożni i tak dalej. W lekkiej atletyce to tam jeszcze za moich czasów to wyżyć może z tego było trudno. Bo ja skończyłem tutaj tą karierę w wieku 26 lat. To się tak mówi, że to jest taki najlepszy wiek, ale ja już jednak widziałem, że no to jest ten czas, że nadchodzą młodzi, że to nie chodzi o to, żeby zbierać kolekcjonować igrzyska. No mnie interesowało prezentowanie takiego poziomu, że jadę na igrzyska, jest finał i może jeszcze mam szansę zawalczyć o coś więcej. Ja tego nie widziałem i stwierdziłem, że to po prostu muszą już to młodsi wziąć w swoje ręce i ja też mam jakiś pomysł na życie.
Jasne, ale tutaj warto podkreślić, dwukrotnie byłeś na olimpiadzie w Atenach i w Pekinie. I w Pekinie szóste miejsce w sztafecie, więc myślę, że to jest taka bardzo fajna kropka na D i takie miłe zakończenie tej przygody z profesjonalnym sportem.
Tak.
Tak, no to był 2008 rok, ja kończyłem w 2010, natomiast jeżeli chodzi o ten taki dwuskok związany z igrzyskami, to Ateny dla mnie to były zupełnym niewypałem, tak? Ja się cieszyłem, że ja tam pojechałem, ale ja wróciłem z tych igrzysk i przyznam się szczerze, że przez tam dłuższy taki czas to ja miałem dosyć tych igrzysk, bo ja widziałem, że pojechałem jako rezerwowy, doznałem tam kontuzji, były różne takie niesnaski tam, które mnie jako takiego młodego sportowca trochę gdzieś tam zraziły. Ale później się jakoś otrząsnąłem i stwierdziłem, no, że trzeba coś z tym zrobić i że przede wszystkim trzeba trenować do kolejnych igrzysk, żeby przede wszystkim wystartować na nich, tak? Bo wiedziałem, że to będzie taki jakiś niedomknięty rozdział w jakiejś tam mojej historii i to się mi udało akurat zrobić, bo i cały sezon się tam bardzo dobrze układał, forma była życiowa. Trochę mi przeszkadzało to, że sezon był bardzo długi, bo myślę, że dzisiaj mogę to powiedzieć, że nie dowiozłem tej najlepszej formy, takiej, jakiej bym chciał na igrzyska, bo to no, tak się po prostu tam rozkładał kalendarz tam biegowy, ale igrzyska w Pekinie to jest naprawdę niesamowite przeżycie i do dzisiaj fachowcy czy tam eksperci zgodnie mówią, że to były jedne z najlepszych igrzysk dotychczas rozegranych. Tak? Te obiekty naprawdę robiły wrażenie, organizacja. No to Ateny to Ateny, kolebka Igrzysk Olimpijskich. Był ten duch, tak? Jak się palił znicz na stadionie, to było czuć tego ducha, ale Pekin, no to była jakość, to była technologia, to było wielkie show, tak?
A niby tylko 4 lata różnicy.
Tylko 4 lata, dokładnie. Dokładnie, no i pamiętam też, jeśli można, to jak dziś, jak w wiosce olimpijskiej, no już wieczorem, no bo nie pojechaliśmy na stadion, bo trzeba było tutaj no, dbać o regenerację, ale oglądaliśmy w telewizji ten finał 100 metrów Usaina Bolta. No to przyznam się, że jak wracałem do pokoju, to tak mówię nieźle, 9,68, no to zrobiło wrażenie i on jeszcze się poklepał po klatce przed metą, jakby chciał pozdrowić publiczność, to na mnie zrobiło wrażenie, tak?
Tak, pamiętam. Nie, on zrobił tak, Piotrek, wiem, pamiętam, ale ja teraz jestem lepszy.
Tak, ale nie startował w długiej sztafecie, namawiali go tam, żeby trenować te 400 metrów, no ale to jest specyficzny dystans. To naprawdę to zmęczenie, zakwaszenie, to trzeba sobie powiedzieć, to jest moje naturalne środowisko życia, a Bolt tego za bardzo nie lubił.
No właśnie jakby podsumowując jeszcze tą taką karierę mocno sportową, chciałem zapytać o ten dystans 400 metrów, bo on chyba nie jest taki prosty. Niby się wydaje, że to jest 400 metrów, a tam jednak, jak tak mówisz, zakwaszenie i jakby to jest taki full, ta pętla wokół stadionu nie wydaje mi się takim prostym dystansem.
Tak, no mało wdzięczny dystans. Podręcznikowo to się mówi właśnie, że to sprinty się kończą na 400 metrach. Sam trening też jest ciężki, tak? No, generalnie to jest takie funkcjonowanie no, w naszym tam jakimś mikrocyklu to było od środy do soboty. To były dwa najcięższe treningi, tak? No i same zawody, tak? Same zawody, no to ja już później, jak się tam jest dłużej w tych 400 metrach, to no wiadomo, sportowiec też dojrzewa jakoś, no to tak naprawdę często największym stresem, nie wiem, finał Mistrzostw Polski czy jakieś tam międzynarodowe imprezy, to było to, kiedy mnie, mówiąc tak kolokwialnie, postawi, tak? I czy ja będę w stanie zareagować na to, czy mnie postawi tak, że mnie odetnie i będę tracił, tak? Czy jednak mimo wszystko się zakwaszę, ale ten przesuw jeszcze będzie i nie będę to aż tyle tracił na szybkości. Nie tyle co rywale, tak? No bo każdy wiedział, co rywal jest w stanie zrobić mniej więcej, tak?
2010 rok, tak jak powiedziałeś, koniec kariery, 26 lat. I czy od razu miałeś pomysł na to życie po tym życiu sportowym? Dzisiaj jesteś doktorem Wydziału Nauk Wychowania Uniwersytetu Łódzkiego. Czy już wtedy jakby wiedziałeś, że pójdziesz w tą stronę, czy jeszcze jakby szukałeś tej ścieżki zawodowej?
Ja już tak dokładnie nie pamiętam, co ja wtedy myślałem, bo to niestety czas szybko leci, to już minęło 15 lat. No z wykształcenia jestem pedagogiem, skończyłem kierunek wychowanie fizyczne i zdrowotne. Gdzieś się widziałem, być może w szkole, być może w jakichś służbach mundurowych. Padła taka propozycja, żebym został na uczelni. No i to już dzisiaj właściwie mija 15 lat, tak? I tak się właśnie trochę przestraszyłem, bo nie czuję się, jakbym pracował na tej uczelni 15 lat. <laughs> Zostałem jakby właśnie, bo tu często Bartek tak mnie tutaj tytułujesz z tym doktorem, a to jest ja po prostu zostałem asystentem i zostałem zobligowany. Ja miałem 6-8 lat, żeby ten doktorat napisać i tutaj mogę od razu powiedzieć, że napisałem ten doktorat tak naprawdę dzięki sportowi. Sport wykształcił we mnie niesamowite poczucie zadaniowości. To jest tak ogromna siła, bo pisanie doktoratu to jest samodyscyplina. I to siadanie wieczorami, w wakacje, człowiek siedzi na leżaku i myśli o tych podrozdziałach, <laughs> co tam napisać, bo ma pięknie zatytułowany podrozdział, a nie wie, co napisać. To ta zadaniowość no, spowodowała, że mówiąc tak kolokwialnie, ja to dowiozłem do końca. Bo to jest naprawdę duża szkoła samodyscypliny, tak bym to ujął.
No, ten jakby to, że tytułuję cię tym doktorem, to też chcę podkreślić, że tak jak sam powiedziałeś, w tej karierze sportowej jakby szedłeś do perfekcji, chciałeś jakby być jak najlepszy, no i w tej jakby pracy naukowej również chcesz się rozwijać, iść gdzieś dalej. Raz, że przekazywać wiedzę, ale też przy okazji z mojego punktu widzenia, obserwując z boku, też jakby sam się rozwijać, więc jakby to wynika z tego i dlatego to gdzieś tam tak mocno podkreślam.
Bo sport ma w ogóle dwa wymiary. Ja to często przypominam studentom, tak w największym skrócie. Sport ma wymiar rywalizacyjny i perfekcjonistyczny. I to jest też jakby, to rzutuje w ogóle na rozwój sportowca, a później i człowieka, że najpierw my rywalizujemy, Tak jak ja pamiętam, przypominam sobie, byłem młodym sportowcem, to chciałem zaimponować rówieśnikom, chciałem sobie coś udowodnić, tak, że o, tu przebiegłem, tu wygrałem, ale później to już nie wystarcza. Później człowiek zaczyna, że tak powiem już kolokwialnie, grzebać w treningu, w regeneracji, w odżywianiu, no żeby jednak biegać na miarę swoich możliwości, żeby dojść do tego perfekcjonizmu, tak? I to jest według mnie taka naturalna droga, tak? Że rywalizacja to jedno, ale później nawet jak ja zajmę to trzecie miejsce czy piąte, ale jak sobie powiem, pobiegłem dobry bieg, tak? To był wynik, na który dzisiaj było mnie stać, to jestem zadowolony, tak? To tak jak się często mówi, że w życiu nie trzeba odnosić wielkich sukcesów, żeby być szczęśliwym, tak? To nie zawsze jest tak, żeby trzeba zdobyć złoty medal olimpijski, żeby być w życiu szczęśliwym. Można mieć normalnie poukładane życie i się cieszyć z małych rzeczy.
To w rozmowie z Kingą Królik tutaj też padło, jakby był to półfinał Igrzysk w Paryżu, ale zwieńczony rekordem życiowym, więc to myślę, że dla sportowca uzyskanie rekordu życiowego na Igrzyskach Olimpijskich to jest zrobienie wszystkiego, co mógł zrobić, czyli w 100% przygotowana forma w tym momencie, w którym jakby powinna być. To też jakby potwierdza to, co mówisz.
Dokładnie tak. I to jest wtedy to takie nasze małe zwycięstwo, tak, że...
Okej, czyli ten 2010 rok, dostajesz propozycję, zaczynasz pracę na uniwersytecie. Myślę, że ta praca cię spełnia, skoro dopiero niedawno zauważyłeś, że to minęło 15 lat, więc miejsce, w którym pewnie super się odnalazłeś. 4 lata później pojawia się pomysł na projekt, który nazywa się Olimpijska Akademia Biegacza, który trwa do dziś. Jakbyś trochę o nim opowiedział.
Tak, no faktycznie tutaj mam koszulkę i tak sobie, bo ja w ogóle <laughs> to jest też ciekawe, że to, co mi się udało gdzieś osiągnąć w życiu, nie wynikało z tego, że ja coś musiałem, tylko ja chciałem. To było moje hobby. To mi sprawiało radość. I tak jak udało mi się coś w sporcie osiągnąć, bo ja kochałem sport, do dzisiaj kocham się ruszać, ja przede wszystkim <laughs> lubię się męczyć. Może myślę, że jak większość tutaj ludzi pewnie, którzy oglądają ten podcast i lubią bieganie, to się poniekąd lubią męczyć. Natomiast ja się zawsze lubiłem interesować też innymi rzeczami, tak mam do dziś. I się interesowałem między innymi troszkę historią. I moja praca magisterska była poświęcona olimpizmowi w Łodzi, a praca doktorska też sportowi w Łodzi, ale w tym wymiarze pozasportowym. Mnie interesowało, co stowarzyszenia sportowe w okresie międzywojennym mogą zaoferować tym zawodnikom, czyli różne biblioteki, czytelnie, kursy, szkolenia, wycieczki, tak? To wtedy się dużo działo. Dzisiaj to niejako zanikło. No może gdzieś tam coś się dzieje, ale <laughs> ja bym się w ogóle nie obraził, żeby to dzisiaj wróciło, bo to było coś naprawdę niesamowitego. I to była moja ta pasja do historii i właśnie dzięki temu powstała ta praca, po prostu. Tak? I super, że to się tak udało połączyć, tak? Czyli to wyzwanie doktoratu z jakąś taką, z takim hobby historycznym.
A Olimpijska Akademia Biegania to jest grupa osób, które z tobą jakby na przestrzeni lat trenuje, przygotowuje zawodników do startów na różnych dystansach, czasami też prowadzi zajęcia otwarte. Czy to jest też takie taka jakby pasja, która jakby pozwala ci wrócić do tego czasu, kiedy byłeś jakby czynnym sportowcem?
Na pewno tak. Ja pamiętam, że na początku miałem trochę takie ciągotki, takie dylematy, żeby i już troszeczkę gdzieś się zajmować trenowaniem, ale jednocześnie samemu trochę startować. Zresztą Bartek sam wiesz, bo wiele razy się pojawiałem na <laughs> listach startowych twoich biegów i tam wylewałem poty.
Tak, tak.
No ale później stwierdziłem, że jednak no, trzeba wybierać i po prostu stwierdziłem, że nawet jak tam coś urwę tam z tego swojego jakiegoś rekordu życiowego, to ziemia się nie zacznie kręcić w drugą stronę. I trzeba być też fair, mieć ten czas dla innych i się tutaj zaangażowałem już tak na 100%. Olimpijska Akademia Biegania to jest grupka małych ludzi. Na dzisiaj. Ja jestem otwarty na różne propozycje, w różnych grupach treningowych, pod różnymi szyldami prowadzę zajęcia. Mamy sekcję biegową na Uniwersytecie Łódzkim. Od chyba ponad, nie chyba, na pewno, ponad 10 lat pracuję tutaj z klubem, współpracuję z klubem biegacza Accenture. Pracuję, mamy drużynę biegową w Commerzbanku, tak? Byliśmy jeszcze w wielu innych tutaj, ja byłem w wielu innych tutaj jakby projektach. I to są zawsze ciekawe doświadczenia i myślę, że wartością jest to, że większość z nich to jest taka współpraca wieloletnia, że właściwie gdzieś nie jesteśmy się w stanie obejrzeć, a my się już zaprzyjaźniamy i jest to jakimś takim, <laughs> taka można by powiedzieć nawet taka czynność samoobsługowa dnia codziennego, tak.
To fajnie, bardzo fajnie też, że jakby chcesz przekazywać wiedzę. Czasami wiem, że też były otwarte treningi w łódzkich parkach, więc można jakby pewnie zawsze się skontaktować i też dołączyć do tej grupy. A jeszcze jedna rzecz, która jakby trochę będzie nawiązywała do tego czasu, kiedy byłeś aktywnym sportowcem, no bo mówiłeś, tutaj Jamajka, to jakieś wyjazdy, igrzyska i tak dalej. Te podróże w bieganiu są jakby nie, czy to amatora, czy zawodowca, jakby one zawsze się ze sobą łączą, nie? Czy w tym czasie był też taki moment, żeby coś pozwiedzać, zobaczyć, czy to taki był mocny okres skoncentrowany na treningu i raczej nie było na to czasu, żeby coś zobaczyć, coś więcej gdzieś niż tylko jakby stadion, trening, hotel?
Mówimy o tym okresie wyczynowym.
Tak, tak.
Nie, no to zdecydowanie tak. To na pewno nie były to wycieczki turystyczne, ale już generalnie sam wyjazd, no naprawdę dzięki sportowi udało mi się zobaczyć troszeczkę świata. Jeździliśmy regularnie tam w okresie zimowym na obozy do RPA. Byliśmy na obozie w Meksyku, byliśmy na obozie w Japonii, byliśmy na obozie w Stanach Zjednoczonych, także mogę tutaj wymieniać. Nie zawsze się te obozy kończyły jakimś sukcesem w temacie formy, to nie działa tak.
Zero-jedynkowo.
Tak, dokładnie. Nawet później na koniec dochodziłem do wniosku, jak tam wracałem gdzieś z końca świata, że kurczę, mogłem zostać w Łodzi i tu bym zrobił swoją formę. Wyspałbym się w swoim łóżku, wiedziałbym, co jem, miałbym tą pogodę taką przewidywalną i też można w Łodzi zrobić formę. I nieraz ją tutaj zrobiłem się i nie wstydziłem później gdzieś tam na świecie.
Ale dało się pozwiedzać. My zawsze mieliśmy taki, można powiedzieć, zwyczaj, że niedziela to był dzień wolny, jak jechaliśmy przykładowo na 3-tygodniowy obóz i zawsze żeśmy sobie wynajmowali jakiś samochód i robiliśmy sobie wycieczkę. Generalnie, żeby też psychicznie odpocząć, tak? Żeby nie siedzieć w pokojach, żeby nie tylko sport i to był jakby nasz taki stały punkt, tak? I wtedy udało się tam zawsze coś zobaczyć.
Bardzo fajnie, ale też tutaj taki wątek podsunąłeś mi, już kończąc naszą bardzo ciekawą rozmowę, że mogłeś się przykładać lepiej w Łodzi. Ja będąc studentem, zresztą ty też wspomniałeś o tych swoich pierwszych zawodach, to pamiętam, że jak były akademickie mistrzostwa województwa łódzkiego na hali, to 1000 metrów biegaliśmy na odcinku 100-metrowym. Dzisiaj te warunki, mamy halę na RKS-ie, mamy różnego rodzaju sale z hipoksją, jest ta dostępność treningu, że nie trzeba jakby jechać strasznie daleko, a można wykonać tak naprawdę tą samą dobrą pracę.
To prawda, no to Bartek właściwie powiedziałeś wszystko. Ja może tylko dopowiem, że jak ja kończyłem swoją przygodę ze sportem wyczynowym w 2010 roku, a jeździliśmy po świecie, więc mieliśmy możliwość podglądania, jak inni trenują, to ja powiem, że jeszcze wtedy nawet nie było rollerów. Tak? Rollery to weszły tam rok 2011, 2012, więc nawet już w zakresie takiej regeneracji domowej, tak? No to tutaj jest już jakiś, powiedzmy, przeskok. No, o butach karbonowych to tam nawet nikt jeszcze nie śnił. Także sporo się zmieniło i to zresztą widać nawet po wynikach, tak, które właściwie w ostatnich 2-3 tygodniach spływają ze świata. Tak? Rekord w półmaratonie, rekord Duplantisa, rekord tam świata ten halowy na 5000 metrów Fischera. <laughs> Notabene zrobił to według mnie w genialnej atmosferze, bo na mnie zrobił ten wynik wrażenia, ale ta atmosfera zawodów. Oni tam zrobili taki kocioł, tam ci kibice weszli do środka, patrzyli mu w oczy, żeby on przyspieszał i była naprawdę nieprawdopodobna atmosfera. Chciałbym, żeby więcej takich zawodów w Polsce było też.
No, to co przed chwilą powiedziałeś, to ja mogę potwierdzić swojego takiego amatorskiego biegania. W 2016 roku byłem na maratonie w Paryżu, ponad 40 tysięcy osób startujących i tłum kibiców na trasie. Ja gdzieś tam mając kryzys, przechodząc do marszu i co chwilę kibice krzyczą tam, ale jakby żeby szybciej, nie można się zatrzymać, bo krzyczą na ciebie prawie, że dopingują i tak. I myślę, że kibice nie tylko na stadionach piłkarskich no, motywują i jeszcze tak potrafią wykrzesać energię z zawodnika i fajnie, żeby, no, możemy sobie tego życzyć, żeby na biegach kibice też mocno i żywiołowo dopingowali, bo to naprawdę może pomóc zawodnikom uzyskać rekordy życiowe.
Tak, no super się dzieje, jak są dobrze zorganizowane zawody, jeszcze się tworzy widowisko sportowe, tak? Czyli są kibice, dlatego między innymi smutne były te igrzyska chociażby z Tokio, tak? Które się odbywały bez kibiców, tak? I
To w ogóle był smutny czas. No.
tak. I to właśnie jest symbol tamtych czasów, tak? Że jednak no, czegoś brakuje, tak.
W takim razie powoli przechodzimy do łódzkiej przebieżki, czyli 5 szybkich pytań do naszego gościa.
Ulubiona jednostka treningowa?
Interwały.
Asfalt czy trail?
Asfalt.
Ulubiony dystans?
400 metrów.
Ulubiony but biegowy?
Adidas?
Wymarzona impreza biegowa. Możesz powiedzieć, że już na takiej byłeś, a może jakąś gdzieś tam jeszcze masz gdzieś z tyłu głowy?
Chyba największy klimat i sentyment to jest parkrun.
Okej, tutaj mnie zaskoczyłeś, czyli jakby tutaj mówimy o tym, co jest po tej karierze sportowca. Pamiętajcie, że najbardziej aktualny kalendarz imprez biegowych rozgrywanych w województwie łódzkim znajdziecie na stronie biegampowłodzi.pl. Wybierając na te zawody, możecie wybrać się również do Truchtu po jak najbardziej odpowiednie buty do biegania. A na trasach wypatrujcie Konrada Ciężkiego, czyli zabieganego fotografika, który robi bardzo fajne zdjęcia. Dzięki bardzo za kolejny odcinek. Dziękuję również Piotrkowi za bardzo ciekawą i myślę, że inspirującą rozmowę.
Dziękuję bardzo.